Dzisiaj niesamowita gratka dla tych, którzy chcą zamieszkać w Kłobucku, postawić tu swój dom oraz prowadzić działalność. Do sprzedaży oferuję działkę, działkę przy ulicy Szkolnej o powierzchni tysiąc sześćset metrów kwadratowych. Od frontu działka liczy trzydzieści pięć metrów. Możemy tu postawić dom, możemy też postawić budynek usługowy, bądź budynek, gdzie parter będzie usługowy, a u góry będziemy mieli piętro mieszkalne. Zobaczcie, jaka to jest fajna okolica. Jest y, ulica Szkolna, to jest droga, która prowadzi na Kamyk. Jeżeli chcesz y, zamieszkać na tak dużym y, terenie albo właśnie wybudować tutaj obiekt komercyjny, zapraszam Cię do kontaktu.